Ojej. Cześć wszystkim, z witam was w kolejnym odcinku z gry Crossout.
Okej.
Kurwa, nie trafiłem.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jest ze mną Sebol, Bajera, no i jako komentator Hojo.
Ja pierdolę.
A tylko jak widzicie, trafiliśmy na dzień dobry. Straciliśmy bramkę.
A ja tylko komentuję.
<laughs> Dzień dobry.
ReDoX, ty się tam już nie zajmuj tym
<laughs>
Aha.
klikiem, tylko dajemy, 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 dajemy. Tutaj jest i Bajera, jest i Sebol, ReDoX, ReDoX. Tutaj, chwytaj, chwytaj, piękne. Tak jest, jest twoja, jest twoja.
Nie, nie jest. Nie jest moja.
Była, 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 była. Ej, jadą, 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 jadą.
Kurwa. O Jezus, Jezus, nie. Nie ma nic gorszego, jak się człowiek pomyli. O kurwa, lagi.
Dawaj, dawaj. Ej, się zlagowało.
O Jezu. No, tu OBS, jeszcze stream leci teraz tobie tam.
Bajera zepsuł. No jest, jest, jest. Goń, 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 Bajera.
Jedź! Nie!
Kurwa.
Sebol.
Ta.
Wasza piła. Jest, jest.
Kurwa, znowu mi tutaj zjebał.
Gdzie ta piłka jest, kurwa, suko?
No tu jest. Dajesz, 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 dajesz.
Ała.
O jest. Dobra, respimy, respimy.
Kurwa, odbiła się.
No co jest?
1-0 przegrywamy.
O, co, kurwa?
Jest! 1, 1.
Jeszcze przepaliłem.
Ale to strzeliłem.
Padła brameczka.
Nie, nie!
O nie!
To są najgorsze, jak cofają się.
Ja! No, jest. Dobra, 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 bierzemy, bierzemy.
Czemu
Co się stało?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
kurwa O!
Co mnie obaliło?
Trawa.
<laughs> No chyba, że.
A czemu 2-1?
Tak wyszło. Dobra, macie?
Ja pierdolę, jak mam cela, kurwa, jak baba z
Jest, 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 jest,
Jest!
wesela.
jest, jest, kurwa, bierz.
Ale on złapał.
Bajerka, bajerka, bajerka.
Kurwa. Spudowałem, spudowałem.
Złapał już.
Masz, masz, nie?
Ale wy to...
Nie, nie macie.
Bierz ją, bierz.
Nie.
Nie, nie ma.
<laughs> Czekaj.
Jest, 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 jest. Twoja. Jest, jest.
Nie moja.
Była.
Tam jest. Co ona robi tam w tamtej stronie? Nie dobrze.
A Bajera, kurwa, ją zabrał.
Nie, wiesz, uciekaj. O nie. Dobra, kurwa.
Ależ piękny mecz, kill assist, dobra. 2-1.
Pudło, nie trafiłem. Cholera.
Dawaj, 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 dawaj.
Jest Sebol, jest Sebol tam. Jest Sebol. Jest Sebol. Aż jest kill assist. Respimy się.
Ech.
Jest dobrze. Jest! I bum!
Nie ma.
Jest! Nie ma.
Kurwa.
Ty Bajera, no krzycz kurwa dalej, bo to pomaga. Nie wstydź się.
Nie, to nie pomaga.
Pomaga! Nie wstydź się. Ty. Jest, jest, jest!
Nie.
Oj.
To
No to nasza, do nas
To nie
nie ta bramka.
wyleciała przecież.
nasza bramka, człowieku.
Aha, dobra, dobra. Sorry, ty.
Mamy w niebieskim trafić.
Odróżniasz czerwony od niebieskiego?
No to przepraszam, kurwa.
Pudło.
Gdzie jest piłka?
Cholera.
Where jest piłka?
No tu jest piłka. Na E.
A, gdzie jest? Gdzie jest? Nie.
No tak. O, jest, jest, jest. Sebol ma. Nie, Bajera.
Nie, Bajera ma, bo mnie tutaj jest staranował.
Bajera ma. Dawaj, dawaj, dawaj! Kill assist.
Nie ma, nie ma.
Biegnie, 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 biegnie!
Dobrze, dobrze, przyciszyłem go trochę.
Aż ty.
Padła? Padła.
Bum! Szmaty.
Yeah, boom!
Dobra.
2 for 2, man! Ale dobry mecz, dobry mecz. Przepraszam Państwa, tutaj Szpakowski ma urlop dzisiaj. Idziemy dalej. Bajera, Bajera jest, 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 jest!
Kurwa.
Ale cię zniszczył.
Tak, chciałem trafić, a mi się nie udało.
Ty, ale oni mają, kurwa, faktycznie.
No jeszcze się przewróciłem, kurwa, na bok. O. Ogień, ogień, ogień.
Ogień. Dawaj. Tu jest piłka, tu jest piłka.
Puść mnie, skurwę, synu!
Jest, jest!
O kurwa.
Pierdolony.
Aż ty, aż ty.
A! Mać mnie za bardzo.
Kill assist, ale 2-2.
No czasami w tą piłkę trafić to jest ciężko.
Kurwa, zabrali mi. Zabrał.
Ale
Dobra.
w tym momencie wychodzi wasza umiejętność klasa.
Kurwa.
A!
A się wjebał we mnie. Jak Hanka w kartony.
Kurwa, leci. Nie.
O kurwa, piłka, piłka.
W karton.
Jednej bramki nie traficie, oni nie trafią.
No, dobra, wiesz, jak już trzymasz, to jedź, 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 jedź.
Wiedź.
A kurwa.
I teraz o, widzisz, ReDoX za tobą jest i on przejmuje i pizga.
Kurwa. Znaczy nie do końca mi się... Bo nie miałem tego.
Ej, ale halo, a czemu nie masz harpuna?
Możesz, możesz.
Bo zużyłem. Nie trafiłem. Kurwa, znowu nie trafiłem.
Overtime, overtime, dogrywka, dogrywka jest,
No chuju jebany.
O nie, overtime.
dogrywka jest.
Niedobrze. Nie?
Tu.
Dogrywka jest.
Czyli nagła śmierć.
Ale
Dawaj, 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 dawaj. Bajera, tam broń, broń, kurwa! Jest!
trzymamy w bramce teraz.
Bajera!
O, świetnie.
Bajera, moim mistrzem, Bajera. Jest! I teraz ReDoX, ReDoX!
Kurwa. A!
A nie ten, nie.
Nie!
I Sebol powinien dobić i...
Ja tu cały czas, kurwa, staram się...
Jest, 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 jest!
No.
Nie ma! Cholera!
Było, było, było.
Ten tutaj blokuje Bajera, widzisz?
Wiem, on chyba tutaj jest.
Bajera.
Dobra, ratujcie. Jeszcze, jeszcze.
Ty się musi...
Kurwa, zajebią nam! Ja pierdolę.
Jest.
Kurwa. Ale zacięta.
Bo ty, Bajera, się denerwować nie umiesz.
Ale walka, ja pierdzielę.
Jak się denerwujesz, to kurwa wygrywasz. I wtedy wygrywasz.
O, jest szansa.
Dawaj, daj.
Jest szansa na wyruchanie szympansa.
Dawaj. No!
Nie, bo są nowi.
Cicho,
O kurwa.
Z nimi myśmy nie grali jeszcze.
cicho.
O, czyli nowi są, dobra.
Jedź, jedź. Jedziemy, jedziemy.
Nie znamy ich jeszcze.
Jedziemy. I bez przekleństw.
Chociaż ten Decanter to chyba był.
Cześć. Fibers. Jest, jest. I ReDoX wbija. Nie.
Co jest najgorsze, że ona się odbija i się trzyma z przodu na przykład.
Ale dlaczego ty masz takie...
O kurwa, co jest?
O, patrz, się ściągnęli. Tylko dlaczego mi się te kusze tak nie respią jak tobie szybko?
Nie wiem.
No. Co klikniesz, masz kuszę, masz piłkę. A moja kusza się tak respi, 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 respi. O, Sebol.
Kuźwa, ty, jakie to są.
Broń! Bajera!
Tam jest ReDoX.
Pudło. Spudowałem, spudowałem. Wiesz.
ReDoX. Jest, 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 jest! No musi być, kurwa, proszę!
Nie mam kuszy.
Co to jest? Jest, ReDoX.
Nie mam.
Był.
Mnie nie ma w ogóle.
Ja kuszy nie miałem w ogóle.
A gdzie piłka?
Chciałem piłkę złapać, a nie mogłem.
Ale, kurwa, ej. 3 minuty minęły. Żadna bramka nie padła. Dobry sprzęt. Jest! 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 ReDoX rządzi! 1-0. Hej!
Okej, <laughs> nikt z... A nie, ReDoX trafił.
Dobra, ja się zajmę tymi tutaj. Ja tutaj się tym kurwa zajmę zaraz.
Kurwa. O Jezus. Tak hipa na plecach.
Dawaj, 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 Bera!
Kurwa, ledwo się zrespiłem.
Jest!
Gdzie jest?
<clears throat> Mówię, że ja tu będę ten bronił, kurwa tych. Przecinał im linki będę. Jak dam radę.
O. Jest, ReDoX. Biegnie, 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 piłka ma.
Nie.
Kurwa.
Bierz go, bierz go, kurwa.
Bierz go, bierz go, bierz go.
Jest, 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 jest!
Oj.
ReDoX. Cyk, pyk, chuj.
To jest.
Jest!
Gdzie ta piłka?
No co jest? Nie ma.
<laughs> Czekaj.
Kurwa, ani Sebol, ani ty. Bajera wam zajebał piłkę i chuj.
Bajera!
O kurwa.
Jest, dobra. Właśnie.
Triple poszedł cały do pieca, cała drużyna poszła.
Wszyscy poszli, no.
No bo myśmy byli w bramce ReDoX razem.
Tak.
Bajerka, daję.
Nie ma.
Jest, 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 jest.
Kurwa. Dziwki jebane suki!
Dobrze, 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 Bajera, mówisz, dobrze.
Tak z turetem ktoś. O kurwa.
Dajesz, Bajera. O, tu jest ReDoX. Dajesz.
Leć! Kurwa, brakuje kogoś, brakuje kogoś, piecie.
Aj! Rykoszet! No Bajera, no. Jest! Jest!
Nie.
Była.
Nie było.
Prawie była bramka. Dobra.
O kurwa.
Kurwa, no.
Ty.
Kto strzelił? Kto samobójka?
3-1. No nie, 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 nie.
Nie, on sam, oni strzeli, oni.
Oni we dwójkę poszli.
Nie wiem, widziałem, jak leciała kusza.
Nie, we dwójkę poszli.
Kurwa. O, to bym chciał inną informację.
Muszę się iść, aż wylać i muszę zapalić. Piękny mecz.
Dobra, jest. Dobra. On tu się kurwa jara. Zapał mnie jeszcze lamus. Przewrócił.
Tak długo trwa mecz 2-1. Jak Polacy z Chorwacją normalnie, z Ukrainą.
No. Wol. <laughs> Double kill.
Aż, dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Kill assist. Cyk, pyk, fuk. Bronimy, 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 koledzy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jest, jest, jest. Gol. Był.
Nie, ja tu z tyłu jestem.
ReDoX, ReDoX bierze.
O.
Był. Kill assist. Nie, Bayer jest dobry też.
Mi po prostu ten.
Jest, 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 yeah, yeah, 2-2.
O.
Pięknie, ReDoX. Tutaj asysty Sebola i Bajerki.
Ja tu wiesz, nie chcę skupiać na strzelaniu teraz, tylko patrzę, co oni robią.
No tak, zawsze.
O.
No i dobrze, broń, właśnie. To jest to samo, co też myślałem ja, że oni...
Dawaj Sebol, dawaj Sebol, dość... A.
No tak, tylko że mi się kusza kończy potem, nie? Jakoś dziwnie.
Kurwa, nie trafiłem.
Albo to się kończy, albo oni przerywają, nie?
Albo on strzela po prostu jakoś, przerywają to.
No i przerywają to.
O, dobrze jest.
Jest, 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 yeah!
Kuźwa, ty! Ja to miałem.
Ej, ej, sorry, to nie ta bramka.
Ale przecież to my nie dostaliśmy gola.
Dobra, dobra, przepraszam.
<laughs>
Kurde. A to przez bajerę, ty.
O bez kurwa! Ja pierdolę!
No Bajera, bierz go!
No właśnie.
O.
Dawaj, no!
No właśnie, widzisz?
Chyba nie trafiłem. Nie trafiłem.
Dajesz, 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 dajesz. Redziu ma,
Nie, nikt nie ma.
nie ma. Miał.
Fit? Czas się skończył.
Kuźwa.
Aj tam.
Coś się skończył.
Aaaa!
Ale patrz, nie było dużo bramek tak tam 5 czy 6 do 0, tylko...
Damy radę. No nie, ej. Piękny mecz. 2 do 3 chyba, nie? A ja też się zaczynałem.
No bo kurwa przegrywamy cały czas.
O Jezus, ty.
Ojej, to będę musiał wypipować cały film.
Oj, tam nie denerwuj się.
Dwa razy wygraliśmy na 5-6 meczy. No.
Tak, nie nagrywałem ani jednego.
Teraz wygrasz, Bajera.
Kurwa nie możemy być takimi tandetami jak kurwa reprezentacja Polski.
Dasz radę teraz, Bajera.
Kurwy rozpierdolę was szmaty zajebane.
No to też Polacy grają przecież.
O właśnie.
Kurwa patrzcie na to.
O właśnie, o.
Patrz kurwa.
O właśnie, zobacz co robię Dedo.
Nie!
Zobacz, pyk.
Brakowało strzału od kogoś.
Patrz kurwa. Spierdalaj moja piłka. Chuj ci w dupę.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, rozwaliłem jednego.
Oła.
O ty śmieciu zajebany.
Dawaj, dawaj.
Drugiego, ale
Nie, nie
Jest.
kuźwa.
trafiłem, ja pierdolę.
Ale
Kurwa! Wypierdalaj niebieski cfelu. Z policji kurwo jesteś, że niebieski?
to będzie odcinek.
O kurwa.
Cicho.
Ja na tym odcinku będę musiał zrobić.
Wygracie, ale to będzie odcinek niecenzuralny.
Kurwa!
Co się stało? Ja się cieszę, że przegrałem.
Przegraliśmy. Brameczkę nam strzelili. Nie, bo słuchaj, bo Bajera jest taki, że go.
No, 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 jedź, jedź, ciągnij.
O,
Ja tutaj byłem z tyłu.
Ktoś mi zabrał?
No, on mi zabrał.
nie.
Ja miałem też, za paną.
No wiem.
Co obaj sami zabrali.
Gdzie jest Bajera?
Na pewno nie przy bramce.
Chuja! Strzelili. 2-0. Bajera, miałeś miałem.
O kurwa, kurwa.
Dawaj, dawaj. Ej, czemu się tak plątacie? Koledzy. Dobra, jest Bajera ma! Miał.
Nie. Kurwa, nie trafiłem.
Redox ma. Ma. Bajera.
O, bam.
Kill assist. Nie. Redox.
Dobra, Bajera tam jest. Za tobą jedzie auto, po prawej ma samochód.
Dobrze,
Rozwalę tego gościa i spróbuję wjechać, spróbuję wjechać.
jest, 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 jest! Jest! Yeah, bitch! 2-1. Dajemy, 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 koledzy.
Dobra, ja się nie ruszam, stoję z tyłu. Stoję z tyłu,
Sorry.
Bajera.
stoję z tyłu.
Ciągnie, ciągnie, ciągnie. Ciągnie. Właśnie.
Stoję z tyłu.
Poszła.
Dobra.
Podał, podał, podał. Bierz ją.
Tutaj ich przytrzymam troszkę, wiesz, i o kuźwa, przytrzymam ich, ale dobra.
Poszli, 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 poszli.
Rozwalę go, o, dobra.
Lagi, lagi.
Bierz,
Rozwalę go.
Leć!
bierz, bierz,
Aż wejdzie.
Kurwa, no, weszła.
bierz! Yeah, bitch!
Jest.
2-2. Dajemy, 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 dajemy. Bajera, kurwa, ty jesteś, kurwa, mistrzu. Sebuś broni.
No nie mogę bronić, nie mogę bronić.
Kurwa.
Yeah!
No jak ja kuszy nie miałem nawet, ty.
Ja, kurwa, to nie jechać jak
A, bo może też muszę się ruszyć przynajmniej trochę.
15, za 15 druga. No.
Dobra, jedzie, jedzie, jedzie Bajera, jedzie ReDoX.
Życie, no dobra.
Bierz, bierz, ReDoX.
Było.
Halo, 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 ReDoX.
Zużyłem kuszy, zużyłem harpun. Mam, mam, nie mam.
Jest. Bajera, Bajera.
Kto ma? Kto ma?
Dobra, dawaj, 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 Bajera, Bajera!
Nie, Bajera, ratuj!
Chuja, Bajera!
Kurwa.
Aż.
A!
2-4, 2-4, trzeba się skupić.
Bajera, skup się, kurwa.
Kiblu się skupia. Dobra, ReDoX przyjmuje piłeczkę.
Nie mam.
Teraz podanie do Friko.
Lecę.
Friko to przeciwnik. Przeciwnik niestety stracił piłkę.
<laughs>
My lecimy dalej. Co tu się dzieje, panowie? To jest niemożliwe.
Zobacz.
Again, this guy, ReDoX, ReDoX, co on zrobił?
Zobacz, co on robi.
On odpalił jest
Leci, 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 bajka, leci!
Nie!
bramka.
Kurwa!
Nie ma bramki.
Co to kurwa było, super?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Słupeczek był, ale ja dobijam i wiesz, nie ma, bo mi tutaj ktoś zablokował.
Jest! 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 Musi być! ReDoX, kurwa! Gdzie ta twoja miska, kurwa, się zaplątała, a ci powiem. Ej, tak to nie możemy, kurwa, grać.
Ja pierdolę, samobój!
Samobuja jebnąłeś?
Kurwa, odezerwała mi się linka, prosto w niego poleciała, w bramkę, kurwa.
No właśnie, to jest to najgorsze. No.
Dobra, chuj,
No jak
Dobra.
kurwa.
Polacy.
Bajera strzelił samobuja.
No jeszcze się, kurwa, już chuj.
Dajesz, żabo, dajesz, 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 dajesz.
Ja pierdolę.
Kurwa, do pieca wpadłem.
Dobra.
Kurwa!
6-2. 6-2.
Już jest koniec.
Czemu kurwa nam to tak chujowo idzie?
Dlatego, bo ReDoX, kurwa, odcinek nagrywa.
<laughs> No właśnie.
Kurwa!
Panowie, życie.
Kurwa, oddawać mi moją piłkę, szmaty jebane.
Bayer przyjmuje piłkę. Do Bayera piłka leci do tego This Guy w swojej bramce.
Leci, leci sama.
Co tam się dzieje? Bayera leci.
Kurwa!
Przyjmuje piłkę i wjeżdża do... Prawie bramka by była. Prawie, ale to jest tylko prawie.
Jest.
Kurwa, jest. W końcu coś.
Jest! Pam, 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 pam.
Chociaż.
Dobra.
To będzie odcinek fajny Redoxa, ale to musi być taki...
Nie trafiłem.
Piłka w powietrzu, panowie, panie, piłka w powietrzu, Sebol łapie piłkę, dostaje piłkę, ale puściła linka. Teraz ReDoX przyjmuje, tutaj Sebol walczy z tym, piłka leci do bramki, jest gol.
Kurwa. Dobitka.
Kurwa, ty masz mikrofon przerywa.
What is this, man?
Ja pierdolę!
Dawaj, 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 Era.
Bajera przyjmuje piłkę, Sebol zostaje w obronie.
Musi to być niecenzuralny odcinek.
Sliko przyjmuje piłkę, kuźwa.
Przepraszamy Państwa bardzo, ale takie emocje się nigdy nie powtarzają.
Ile tych komentatorów jest, ja pierdzie?
Jest godzina trzecia prawie nad ranem, no druga, no.
Kurwa mać.
Jest!
To nie nasze, kuźwa.
4-7 przegrywamy.
<laughs> Nie mogę się posikam. Zrobię tu na łeb urwie.
<laughs> Ale ReDoX ciągnie, ciągnie nić
No, zapomniałem już, że no.
I nie uciągnął.
Ariadny i przegraliśmy.
Ja pierdolę!
Znowu.
Ale Bajera.
No nie mogę. Zaraz wyjebię ten laptop przez okno.
Ej, daj, Bajera, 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 Bajera.
No czekaj. No czekajcie, odczekam 5 sekund, może kto inny wypadnie.
Nie, nie, nie. Bajera.
Spokojnie.
Keep calm. Uspokajamy się. Ty dajesz bardziej radę niż ja. Ty masz pojęcie na ten temat.
3. Jedna obrona, jedna defense.
No to ja staram się trochę być z tyłu bardziej, ale tutaj tak gumy z majtek.
Falco,
Tak jest.
No kurwa, no w dupę niech se kurwa wsadzą po te 500-400 punktów.
pałku, kurwa.
Nie wypierdalają stąd.
Halo, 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 Bajera, Bajera.
Spokojnie, wszyscy mają równe szanse. Nie każdy ma takie zwinne palce jak ty.
Wiedziałem.
Dokładnie. Bo moje skurczy dostają.
Kurwy jebane. Chuj im w dupę, niech im kurwa matka na raka zdechnie.
Ja pierdzielę, mi się cenzury dałeś tucik.
Piłka po lewej. Kamikarz.
Ej.
Kamikarz przyjmuje piłkę.
Wypierdalaj!
Falcon.
Policjancie pierdolony.
Falcon już ma. ReDoX. ReDoX walczy z Kamikazem. Sebol teraz przyjmuje piłkę.
Bajera mnie zepchnął.
I popycha do przodu, popycha do przodu.
I
I tam na obronie stoi X2, X.
I chuj!
I dobija piłkę,
Bajera kończy tą akcję, ale nie skończył.
ale nic z tego nie było. Nic z tego nie było. Kamikaz przyjmuje piłkę. Bajera, Sebol został zniszczony. No i Sebol się pojawia tutaj z powrotem.
Nie, piłka leci.
Ale ReDox.
Dojeżdża do piłki, przyjmuje piłki.
Piłka jest w bramki! Kurwa!
Krążek bramki Bajera!
Prawie by było.
A obronił.
Co tam się dzieje?
Zbudowałem.
Co tam się... O kurwa, Kamikaz wjeżdża do bramki.
Kurwa!
Co za pech.
Nie no, chuj mnie szczeli.
Bajera, nie przeklinaj tyle, bo to jest odcinek na...
No i chuj tam.
No family friendly nie, no ale...
<clears throat> Czekaj, ja zaraz
Ale będzie dobrze.
Pierdolę. No nie, no znowu gol?
Nie.
Sebol pędź, pędź.
Broń! Sebol bierze. ReDoX za nim jest, jest. A gościu stoi na bramce. Jest! Była, była, była rejs Bajera, kurwa, prawie to zrobił, ale mu się nie udało.
Kuźwa.
Leci piłka, leci piłka. Gdzie jest Bajerka? Gdzie jest piłka? Jest tu piłka! I Bajerka nie zdążył, Sebol też nie zdążył. Przepraszamy Państwa bardzo.
Ja przerwę.
Aczkolwiek dalej piłka w
No i chuj.
Pudło, zużyłem.
grze. Proszę Państwa, nie trzeba się tym denerwować. Jedziemy, jedziemy, jedziemy z piłeczką do przodu. Tak jest, właśnie tu. O, przepraszam. Jest. Dajemy, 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 dajemy. Tu tylko ReDoX. Pan ReDoX się respił, ponieważ został zniszczony. Kiedy teraz to on właśnie przejmuje tą nić Ariadny i strzela obok bramki, proszę Państwa.
Nie.
No ale dajemy dalej, dalej. Jedziemy z koksem. Ma tą piłkę miał na tej nitce, ale już nie ma.
Nie, nie ma.
No i teraz panowie z niebieskiego teamu strzelają właśnie, nie strzelili, ale tam leci piłka i bajerka.
Ja pierdolę, nie!
Tak, tak, jest, jest, nie
Nie.
Nie ma.
było, ale nie ma.
Nie ma.
Przepraszam,
Zerwała się, zerwała się.
zerwała się. No i teraz po raz, przepraszam, jest, nie, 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 ale 1-0 przegrywamy, więc tylko i wyłącznie
Nie. Kurwa, jakie zamieszanie na tym. Pudło. Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem.
Kurwa! Ja pierdolę, wyciągnąłem to!
tak.
Jakim chujem?
Wyciągnął, wyciągnął. Pan Bajera wyciągnął, Sebol tam czeka, może przejmie, jest!
<laughs> Tu już myślałem, że samobój będzie.
Będzie przejęcie piłki przez Redoxa.
Nie, nie będzie.
Nić Ariadny, dawaj, dawaj!
Rozwalimy.
What?
A nie, tam go pan z niebieską nicią przejął.
Dobra, chodźcie.
I teraz jest Bajera, jest Sebol, jest piłka goła, lata, jest Sebol, jest, jest!
Nie. Nie. Nie ma, nie ma.
Nie ma.
Kurwa.
Kurwa, co to się tu dzieje? Proszę Państwa, jest 1-0 od 6 minut. Zostało nam tylko 1,5 minuty walki. A tutaj jest szok.
Jedźcie,
Puść ją, puść ją!
Odważny.
jedźcie, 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 jedźcie.
Strzelaj, puść! Zakręć!
Jest, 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 jest!
Kurwa! Pierdolę!
I pan ReDoX dobił.
Dobiłem. Jezus.
Tyś widział, gdzie ja wjechałem prawie?
Takim małym strzałem, ale mamy 1-1, proszę Państwa.
Widziałem, widziałem.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma przerwy. Jedziemy dalej.
No kurwa, jakim cudem oni mnie tak niszczą?
8 minut gry i mamy tylko 1-1. Rozumiecie to?
No. O kurwa, moja wina, moja wina.
Chuja.
Ja pierdolę.
Nikt nic nie rozumie.
Oni walczą do upadłego. Jest, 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 jest. Czek. Ten wyskakuje.
Gdzie ten poleciał, kurwa, w powietrze?
Jest, jest, jest.
To tak, tak.
Ma, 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 ma ReDoX!
Nie mam nitra! Nie mam nitra!
Miał, kurwa, miał tą piłkę na końcu piłki.
O kurwa, sytuacja podbramkowa. Zapierdalaj, zapierdalaj, zapierdalaj!
Bierz ją! Tak jest. Ma, ma, znowu ma!
Nie, jedziesz, jedziesz.
ReDoX ma!
Jedziesz, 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 Malina!
Jest! 2-1, proszę Państwa. 27 sekund przed końcem meczu. To musi być wygrana. Chłopaki, to kurwa.
Nie może być, nie może być dogrywka, nie może być.
Chłopaki, trzeba się spiąć, kurwa, ja już nie mam siły krzyczeć.
Mhm.
No kurwa, co złapie, to się we mnie wpierdoli jakiś chuj jebany.
Bajera.
No tak, to jak we mnie.
Bajera.
Nie! Widział, ja się wyginam na tym krześle, to...
Dobra, strzelam.
Ja już nie mam siły krzyczeć.
Wiesz, wiesz.
Jeszcze to kurwa.
Jest.
Jest!
Co jest? Aha, koniec meczu, wygraliśmy.
Jest! Jest!
Ej, no ona była w bramce, kurwa!
Koniec! 2-1.
Ale
Victory,
Ona jest.
wygraliśmy.
man!
A weszło.
Victory! Weszła.
Ludziska, tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Jest i las.
Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym.
O!
Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Ja pierdzielę.